Dysponujemy salą restauracyjną oraz dużym namiotem bankietowym na około sto czterdzieści osób. Dodatkowo również zajmujemy się wynajmem bryczek ślubnych. W swojej ofercie mamy dwie ładne bryczki. Przez ostatnie miesiące wynajem bryczek cieszy się bardzo dużą popularnością. Jeśli chodzi o wynajem bryczek, to z reguły rezerwacji można dokonywać już rok wcześniej, a najpóźniej pół roku.
Elblążanie dopisze, dopisali, frekwencja dopisała i cieszę się bardzo z tego powodu, że temat ślubu w Elblągu jest bardzo popularny. W tym roku po raz pierwszy uderzyliśmy również z informacją o gali ślubnej w Elblągu poza Elbląg, Malbork, Pasłęk, cała Mierzeja i myślę, że to były udane kroki. Ilość osób, które odwiedziła dzisiaj Hotel Gromada, mówi sam za siebie.
Organizujemy wesela kompleksowo, posiadamy dwie sale bankietowe na ulicy Browarnej, na ulicy Saperów. Zrobiliśmy tu, przygotowaliśmy drobny poczęstunek, bo jednak gastronomia no, na tym polega, także tutaj zapraszamy każdego na, na kanapeczki, na, na kawkę, herbatkę. Generalnie przygotowaliśmy właśnie ogólną taką ofertę dotyczącą wesel. Ja jestem bardzo zadowolony z organizacji, jestem po raz pierwszy, bo rok temu też była gala, z tego co wiem. W tym roku jestem po raz pierwszy, jestem jak najbardziej zadowolony, spore grono klientów, potencjalnych klientów, także bardzo mi się podoba organizacja, mamy też bardzo dobry punkt. Generalnie piękne pokazy i po prostu no, konkurencji nie było dużo, dziwię się, jest to jeszcze może zbyt mało popularne. Myślę, że za rok będzie, będzie większy wybór, klient będzie mógł sobie bardziej wybrać po prostu.
Jesteśmy młodą kwiaciarnią, istnie, istniejemy już rok, może aż rok. Zajmujemy się ogólnie florystyką, realizujemy zamówienia na telefon. Profesjonalnie podchodzimy do klienta, starając się uwzględnić każde życzenie. Staramy się spełniać marzenia naszych klientów, szczególnie w tak uroczystym dniu, jaki jest ślub.